Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Ciągły postęp w branży motoryzacyjnej doprowadził do pojawienia się innowacyjnych technologii mających na celu poprawę osiągów, wydajności i wrażeń z jazdy. Wśród tych innowacji szczególne miejsce zajmuje silnik VTEC, Variable Valve Timing and Lift Electronic Control. Opracowany przez japońskiego producenta samochodów Honda, VTEC stał się synonimem mocy, oszczędności paliwa i wyjątkowych wrażeń z jazdy. W tym artykule przyjrzymy się tajnikom silnika VTEC, wyjaśniając jego złożona nature i demistyfikując jego działanie. Zbadamy kluczowe komponenty tego silnika, ujawniając Meiji, która kryje się pod maska. Ponadto przyjrzymy się wielu trybem pracy VTEC i omówimy jego zalety zarówno pod względem osiągów, jak i zużycia paliwa. Podążaj za nami w tej podróży do serca inżynierii motoryzacyjnej, gdy rozkładamy silnik VTEC, aby zrozumieć, w jaki sposób ta rewolucyjna technologia na nowo zdefiniowała standardy branżowe i nadal urzeka entuzjastów samochodów na całym świecie. Czym jest silnik VTEC? Definicja i pochodzenie. Silnik VTEC, skrót od Variable Valve Timing and Lift Electronic Control, to najnowocześniejsza technologia opracowana przez Hondę. Innowacja ta została po raz pierwszy wprowadzona w latach 80., stanowiąc kluczowy krok w ewolucji silników spalinowych. Podstawowa koncepcja VTEC jest zmienność czasów otwarcia zaworów dolotowych i wydechowych, a także wznosu zaworów, w zależności od warunków pracy silnika. Pierwotna idea VTEC było pogodzenie dwóch pozornie sprzecznych celów: maksymalizacja mocy przy wysokich obrotach dla sportowych osiągów, przy jednoczesnym utrzymaniu optymalnego zużycia paliwa przy niskich obrotach dla bardziej ekonomicznej codziennej jazdy. Zalety VTEC. Główna zaleta silnika VTEC jest jego zdolność do dynamicznego dostosowywania czasów otwarcia i wznosu zaworów w zależności od potrzeb silnika. Optymalizuje to mieszankę paliwowo-powietrzna, poprawiając ogólne osiągi silnika. W rezultacie VTEC oferuje unikalna kombinację wysokiej mocy przy wysokich obrotach w połączeniu z ekonomiczna jazda przy niskich obrotach, wydłużając zakres użytkowania silnika. Ewolucja VTEC na przestrzeni czasu. Na przestrzeni lat układ VTEC podlegał ciągłym ulepszeniom. Inżynierowie udoskonalili technologię, aby zoptymalizować przejścia między różnymi trybami pracy, zapewniając płynniejszą jazdę. Co więcej, VTEC został rozszerzony na szeroka gamę silników, od małych ekonomicznych samochodów po wyczynowe modele sportowe, demonstrując swoja wszechstronność i zdolność adaptacji do różnych zastosowań. Krótko mówiąc, silnik VTEC stanowi znaczący postęp w technologii motoryzacyjnej, wyznaczając ważny punkt zwrotny w dążeniu do lepszych osiągów bez uszczerbku dla oszczędności paliwa. W poniższych sekcjach przyjrzymy się bliżej kluczowym komponentom silnika VTEC i zbadamy ich istotna rolę w działaniu tej rewolucyjnej technologii. Kluczowe komponenty silnika VTEC.
Zawory i wałki rozrządu. Sercem silnika VTEC SA zawory SEIS i wydechowe, a także wałki rozrządu. Komponenty te odgrywają kluczową rolę w kontrolowaniu przepływu powietrza i spalin wewnątrz silnika. Zawory SA odpowiedzialne za doprowadzanie mieszanki paliwowo-powietrznej i odprowadzanie spalonych gazów, podczas gdy wałki rozrządu dyktują precyzyjny czas otwierania i zamykania zaworów. W silniku VTEC technologia interweniuje, umożliwiając zmianę czasu otwarcia i wznosu zaworów. W zależności od potrzeb silnika, system VTEC dostosowuje te parametry, aby zoptymalizować zużycie paliwa. Tłok i komora spalania. Tłok i komora spalania to kluczowe elementy decydujące o ogólnej wydajności silnika. Gdy mieszanka paliwowo-powietrzna jest zapalana przez świecę zapłonowa, tłok jest napędzany w dol, przekształcając energię chemiczną w energię mechaniczną. Konstrukcja komory spalania wpływa na wydajność spalania. VTEC pomaga zoptymalizować te procesy poprzez regulację parametrów zaworów, umożliwiając lepsze zarządzanie mieszanka paliwowo-powietrzna i bardziej wydajne spalanie. System zmiennych faz rozrządu. System zmiennych faz rozrządu jest podstawa silnika VTEC. Obejmuje on elektroniczne i mechaniczne komponenty, które kontrolują czas otwierania i zamykania zaworów. VTEC wykorzystuje specjalne urządzenia, często hydrauliczne popychacze, do zmiany profilu krzywki na wałku rozrządu. W trybie standardowym, przy niskich obrotach, silnik pracuje z profilem krzywki, który sprzyja oszczędności paliwa. Gdy wymagana jest wyższa wydajność, VTEC przełącza się na bardziej agresywny profil krzywki, zwiększając skok zaworu i wydłużając otwarcie zaworu, umożliwiając większy wlot powietrza i paliwa. Ta zdolność adaptacji pozwala silnikowi VTEC dostarczać optymalna moc przy wszystkich prędkościach obrotowych silnika, łącząc wysokie osiągi z oszczędnością paliwa, co jest charakterystyczna cecha, która przyczyniła się do reputacji tej technologii. W następnej sekcji zbadamy bardziej szczegółowo, jak działa silnik VTEC, podkreślając mechanizmy, które umożliwiają tę wyjątkową wszechstronność. Jak działa silnik VTEC? Podstawowa zasada. Silnik VTEC działa w oparciu o podstawową zasadę dynamicznej zmiany czasów otwarcia zaworów i wznosu zaworów, w zależności od warunków pracy silnika. Możliwość dostosowania tych kluczowych parametrów pozwala silnikowi optymalnie dostosować się do różnych sytuacji na drodze. Przy niskich prędkościach obrotowych silnik VTEC wykorzystuje łagodniejszy profil krzywki, co przekłada się na większą oszczędność paliwa. Skutkuje to krótszym otwarciem zaworów i mniejszym skokiem zaworów, ograniczając ilość powietrza i paliwa wpuszczanego do komory spalania. Jednak gdy wymagane SA wyższe osiągi, system VTEC przełącza się na bardziej agresywny profil krzywki. Tryby pracy. Pierwszy tryb ekonomiczny. W trybie ekonomicznym zawory SA sterowane profilem krzywki, który promuje oszczędność paliwa. Czasy otwarcia SA skrócone, ograniczając wlot powietrza i paliwa w celu utrzymania zużycia paliwa na minimalnym poziomie. Jest to szczególnie korzystne podczas jazdy ze stała prędkością na autostradzie lub w innych sytuacjach, w których maksymalna moc nie jest wymagana.
Drugi tryb wydajności, gdy kierowca wymaga gwałtownego przyspieszenia lub wysokich osiągów, VTEC przechodzi w tryb wydajności. W tej konfiguracji profil krzywki zmienia się w celu zwiększenia otwarcia zaworów i zwiększenia skoku. Pozwala to na dopływ większej ilości powietrza i paliwa, co skutkuje mocniejszym spalaniem i znacznym wzrostem mocy silnika. Aktywacja VTEC. Aktywacja VTEC jest zarządzana elektronicznie przez system sterowania silnikiem. W zależności od parametrów, takich jak obciążenie silnika, prędkość obrotowa i położenie przepustnicy, system VTEC decyduje, kiedy przełaczyć się między profilami krzywek. Przejście to jest płynne dla kierowcy, zapewniając płynną jazdę. Elastyczność silnika VTEC umożliwia ekonomiczną jazdę na co dzień, zapewniając jednocześnie wysokie osiągi w razie potrzeby. Ta wszechstronność sprawiła, że VTEC stał się punktem odniesienia w inżynierii motoryzacyjnej, umieszczając go w sercu wielu samochodów sportowych i wyczynowych. W następnej sekcji przyjrzymy się bliżej konkretnym zaletom oferowanym przez silnik VTEC, wykraczającym poza jego proste działanie mechaniczne. Zalety VTEC. Zoptymalizowana moc. Jedna z głównych zalet silnika VTEC jest jego zdolność do optymalizacji mocy silnika w szerokim zakresie prędkości obrotowych. Dostosowując czas otwarcia i wznios zaworów, VTEC umożliwia pełne wykorzystanie mocy silnika, zarówno przy niskich obrotach dla ekonomicznej jazdy, jak i przy wysokich obrotach dla sportowych osiągów. Ta wszechstronność sprawia, że pojazdy wyposażone w VTEC nadają się do różnych sytuacji na drodze, oferując dynamiczne wrażenia przez cały czas. Oszczędność paliwa pomimo wysokich osiągów przy wysokich obrotach, silnik VTEC wyróżnia się również oszczędnością paliwa przy niskich obrotach. W trybie ekonomicznym ustawienia VTEC promują bardziej wydajne spalanie mieszanki paliwowo-powietrznej, zmniejszając zużycie paliwa podczas codziennej jazdy. Ta dwoistość oszczędności paliwa i wysokich osiągów pozycjonuje VTEC jako zrównoważone rozwiązanie dla kierowców zainteresowanych zarówno mocą, jak i oszczędnością paliwa. Zmniejszona emisja spalin dzięki zdolności do optymalizacji spalania, VTEC pomaga również zmniejszyć emisję zanieczyszczeń. Promując pełniejsze spalanie mieszanki paliwowo-powietrznej, silnik VTEC minimalizuje szkodliwe emisje, spełniając tym samym surowe normy środowiskowe. Cecha ta staje się coraz ważniejsza w obecnym kontekście zrównoważonego rozwoju i zmniejszania wpływu pojazdów na środowisko. Lepsze wrażenia z jazdy kierowcy doświadczają przyjemniejszej jazdy dzięki VTEC, który oferuje bardziej dynamiczne reakcje przepustnicy. Płynne przejście między trybami ekonomicznym i wydajnościowym, zarządzane elektronicznie, zapewnia płynną jazdę i natychmiastowa reakcję, gdy wymagane jest szybkie przyspieszenie. Te lepsze wrażenia z jazdy przyczyniły się do popularności VTEC wśród entuzjastów motoryzacji i kierowców poszukujących równowagi między osiągami a wydajnością.
Krótko mówiąc, silnik VTEC oferuje atrakcyjny pakiet korzyści, łącząc wysokie osiągi, oszczędność paliwa i niższe emisje spalin. Technologia ta wciąż ewoluuje, ugruntowując swoje miejsce w branży motoryzacyjnej jako znacząca innowacja. W poniższej sekcji zbadamy wpływ VTEC na osiągi samochodów, podkreślając jego wykorzystanie w zastosowaniach sportowych i wyścigowych. Wpływ na osiągi pojazdu. 1. Zastosowania sportowe. Silnik VTEC zrewolucjonizował świat osiągów motoryzacyjnych, oferując wszechstronne rozwiązanie dla pojazdów sportowych. Aktywując tryb wydajności, VTEC pozwala samochodom uwolnić pełna moc przy wysokich obrotach, zapewniając szybkie przyspieszenie i natychmiastowa reakcję przepustnicy. Producenci samochodów, świadomi tych możliwości, włączyli VTEC do kultowych modeli sportowych, oferując dynamiczne i ekscytujące wrażenia z jazdy. Drugie silniki wyczynowe. Technologia VTEC trafiła również na tor wyścigowy. W świecie wyścigów samochodowych, gdzie liczy się każdy koń mechaniczny, VTEC oferuje znacząca przewagę. Dynamiczna regulacja zaworów pozwala silnikom utrzymywać wysoka moc w optymalnym zakresie obrotów, zapewniając stałe osiągi na torze. Renomowane zespoły wyścigowe zastosowały VTEC, podkreślając jego zdolność do dostarczania natychmiastowej mocy przy jednoczesnym zachowaniu oszczędności paliwa. Trzecie najnowsze adaptacje technologiczne. Wraz z ciągłym rozwojem technologii motoryzacyjnej, VTEC stał się punktem wyjścia dla nowych innowacji. Zaawansowane elektroniczne systemy zarządzania silnikiem zostały włączone w celu dalszej poprawy osiągów i wydajności. Niektóre najnowsze modele silników VTEC SA wyposażone w systemy dezaktywacji cylindrów, pozwalające silnikowi pracować na mniejszej liczbie cylindrów, gdy wymagana jest minimalna moc, co pomaga oszczędzać paliwo. Wpływ VTEC na osiągi samochodu wykracza daleko poza aspekt mechaniczny. Wpłynął on na ogólną konstrukcję samochodów, od skrzyni biegów po elektroniczne systemy zarządzania, tworząc synergię, która przenosi osiągi na nowy poziom. W ostatniej części tego artykułu przyjrzymy się bliżej ewolucji technologicznej VTEC, podkreślając różne generacje tej innowacji i wybiegając w przyszłość. Ewolucja technologiczna VTEC. Pierwsze VTEC pierwszej generacji. Silnik VTEC zadebiutował w latach 80. Wraz z pierwsza generacja tej innowacyjnej technologii. Początkowo zaprojektowana w celu poprawy osiągów sportowych, pierwsza generacja VTEC miała oddzielny profil krzywki dla każdego zakresu obrotów, ostro przełaczając się między nimi. Chociaż przyniosło to znaczną poprawę osiągów przy dużych prędkościach, przejście to mogło być czasami zauważalne dla kierowcy, powodując zauważalną zmianę w dźwięku silnika. Drugi postęp w późniejszych wersjach. Przez lata inżynierowie udoskonalali technologię VTEC, aby poprawić przejścia między profilami krzywek i uczynić wrażenia z jazdy bardziej harmonijnymi. Późniejsze wersje VTEC wprowadziły bardziej zaawansowane elektroniczne systemy zarządzania silnikiem, pozwalające na dokładniejsze modulację czasów otwarcia zaworów i wzniosu.
Ulepszenia te pomogły wyeliminować nagłe przejścia, zapewniając bardziej liniowa i przewidywalna jazdę. Ponadto inżynierowie rozszerzyli zastosowanie VTEC na szeroka gamę silników, od małych ekonomicznych silników po silniki o wysokich osiągach. Ta wszechstronność umożliwiła instalację VTEC w różnych modelach pojazdów, stając się charakterystyczna cecha marki Honda. Trzecie przyszłe innowacje. Obecne trendy w branży motoryzacyjnej wskazują, że VTEC będzie nadal ewoluować i integrować się z innymi technologiami. Bardziej zaawansowane systemy zmiennych faz rozrządu, w połączeniu z innowacjami w zakresie spalania i elektronicznego zarządzania, obiecują dalszą poprawę osiągów i wydajności VTEC. W niektórych najnowszych modelach wprowadzono również takie funkcje, jak aktywna kontrola hałasu, pozwalającą kierowcom spersonalizować wrażenia dźwiękowe swojego pojazdu. Zmiany te pokazują ciągłe dążenie producentów samochodów do wykorzystania potencjału VTEC poza jego czysto mechanicznymi aspektami. Podsumowując, ewolucja technologiczna silnika VTEC odzwierciedla ciągłe zaangażowanie w innowacje i ciągłe doskonalenie. Wraz z dalszym rozwojem technologii, VTEC pozostaje kamieniem węgielnym inżynierii motoryzacyjnej, stanowiąc ważny kamień milowy w dążeniu do optymalnych osiągów i oszczędności paliwa. Podsumowanie: silnik VTEC jako symbol innowacji motoryzacyjnych. Silnik VTEC przeszedł długa drogę od momentu powstania, ewoluując od niszowej innowacji do ikony przemysłu motoryzacyjnego. Jego wpływ wykracza daleko poza aspekty mechaniczne, ustanawiając nowy standard harmonijnego połączenia wysokich osiągów i oszczędności paliwa. Wprowadzenie VTEC zrewolucjonizowało sposób, w jaki myślimy o silnikach spalinowych, oferując eleganckie rozwiązanie godzące pozornie przeciwstawne cele. Dzięki możliwości dynamicznej regulacji skoku zaworów i czasu otwarcia, VTEC przekroczył granicę między ekonomiczna jazda a sportowymi osiągami. Zalety silnika VTEC, od zoptymalizowanej mocy i zmniejszonej emisji spalin po lepsze wrażenia z jazdy, sprawiają, że jest on popularnym wyborem zarówno wśród codziennych kierowców, jak i entuzjastów samochodów sportowych. Ciągła ewolucja VTEC jest świadectwem nieustannego zaangażowania inżynierów motoryzacyjnych w innowacje. Od subtelnych poprawek w elektronicznym zarządzaniu silnikiem po postępy w systemach zmiennych faz rozrządu, każdą generacja VTEC przynosi znaczące ulepszenia. Patrząc w przyszłość, perspektywa integracji VTEC z innymi technologiami obiecuje jeszcze lepsze osiągi i bezprecedensowy poziom wydajności. Jako symbol przyszłościowej inżynierii motoryzacyjnej, silnik VTEC nadal urzeka entuzjastów i redefiniuje standardy branżowe. Czy to na torze wyścigowym, czy na codziennych drogach, VTEC pozostaje świadectwem ludzkiej pomysłowości, przekształcając każdą podróż w doświadczenie łączące osiągi, wydajność i przyjemność z jazdy.